Cześć, Pasieka Gromadzyń, dwudziestego ósmego listopada. Dzisiaj według prognoz miało być nawet dwanaście stopni i słoneczko, no jest ładna pogoda. Według prognoz długoterminowych, no i tych e, zwykłych, e, od, po weekendzie ma być mróz i śnieg prawie w całej Polsce. E, sprawdzałem też te właśnie długoterminowe. No to według nich już nie będzie tak ciepło. Cały grudzień ma być około pięciu stopni, zero, no różnie, nie? Tego też tak nie prze, e, przewidzą dokładnie. E, ale no jest ostatnia okazja według mnie. Pszczółki kłęby raczej rozluźniły, latają. Więc e, chcę szybko, już tam wyciągnąłem kosiarkę, zebrać te liście, albo je przemielić chociaż, żeby tutaj nie gniła ta trawa przez zimę. Oraz e, będę dymił apiwarolem. E, tak jak mówię, pszczółki się trochę po, porozluźniały tutaj. Widać, że pojedyncze, ale, ale wychodzą. Więc jest po prostu, mm, no właściwie może być to już ostatnia okazja. No, jeżeli ma to być... Co? A, mama mi tu przychodzi, krzyczy, na obiad woła. Mm, więc tak, e, może to być ostatnia okazja, żeby zastosować w tym roku jakiś zabieg przeciwkowarozowy. Dlatego szybko, szybko te liście chcę zebrać, albo je po prostu przemielę tą e, kosiarką, to one tam użyźnią e, trawę, a nie powinno być problemu z zgniciem trawy. Właśnie tu patrzyłem, że dwie pszczoły pyłek miały. Nieduże obnóża, ale jednak może jakaś wróci. Będę chciał nakręcić, to pewnie żadna. O, widzicie, nawet trupki wyciągają pszczółki. Także sprzątają, korzystają. Korzystają z okazji. O, coś leci. Te były akurat bez pyłeczku. Może, może jeszcze podejdziemy do innych. Tutaj jest duży ruch. Podchodzę, to one się chowają.
Nie widać, nie widać. Jak się chce pokazać, to ciężko to uchwycić. Ale takie maluteńkie mają te obnóża pyłkowe. Ledwo widać, że coś nazbierały, ale gdzieś coś znalazły. Gdzie? Ciężko stwierdzić. Teraz pozostaje mi sprawdzenie, czy pszczoły żyją. Można e, lekko pozaglądać z góry. Chociaż wiecie, tam gdzie latają, no to na pewno nie będę. Chyba że jakiś ul jest, e, nic się nie dzieje, nie? Żadnego ruchu nie ma. Ale tak jak zaglądam, e, to tak o. W tych czterech jest ruch. Pszczółki latają. Tutaj przy tym ulu jest ruch. Tutaj są dwa puste. Tutaj wychodzą pszczółki. Mm, tutaj w tych dwóch jest ruch. W tej ósemce też. Ten jest dziewiątka pusty. Tutaj, tutaj, tutaj też widziałem chyba pszczołę. No tamte trzy, no to jest spory ruch. Na słońcu są odsłonięte najbardziej ule. Te jednak tutaj od strony południowej, widzicie, tutaj o słońce tak razi, że nic nie widać. Ale tu po prostu te drzewka jednak, teraz to słońce jest bardzo nisko. O, tu w czwórce i tu w piątce pszczółki wlatywały przed chwilą. Jeszcze tutaj te dwa, żeby się coś działo, to bym miał pewność, że wszędzie tam, gdzie powinny być, tam coś się dzieje, no chyba są. No ale widzicie. O, tutaj wychodzi pszczółka w szóstce, więc tu jest wszystko ok. Jeszcze ta siódemka. Przydałoby się, przydałoby się, żeby coś się działo. Otworzymy może kawałek.
Można zapukać, ale one chyba tak nie zareagują. Nie będę walił przecież młotem. Mm, także ten, ale nie. Ja tu muszę zamknąć, żeby mi mysza nie weszła. O, teraz, teraz jest ok, są tylko te takie na pszczołę. Bo wiecie, tutaj gdzie nie ma tych zasuwek, jest po prostu, to się kup-, ja kupowałem akurat te denice. No i tu jest centymetr wysokości. No i to ma na takiej zasadzie działać, że pszczoła wejdzie, mysza nie, bo jest zbyt, e, zbyt niskie, nie? Nie trzeba tych kratek zakładać i wszystko jest ok. O, jakaś jedna tu lata, a tu dalej nic. A nie, dobra, widzę, że wchodzi po... Coś, coś tam w środku chodziło. Jeszcze będę musiał sobie zajrzeć z góry, jak tutaj nic nie będę widział, bo widzę troszkę, tu są jakieś takie troszkę jakby wosku. No może to być tylko z tego, że jak są założone, wiecie, te kratki metalowe i pszczoły się przyciskają, troszkę pyłku gubią i później się robi takie coś, zauważyłem. Jednak nie mają tak, no dosyć ciasne to jest, jak mają, miały koszyczki. Lub tak jak kiedyś wspominałem, może to być efekt rabunków. Zajrzę tutaj, ale tu są raczej beleczki. Tak, nie chcę beleczek wyciągać, bo zrobię im zrobię im ten, muszę, tutaj fajnie latają. Dobra, zajrzymy do środka. Jedną beleczkę odsunę, bo myślę, że im to nie zaszkodzi, a ja się upewnę, upewnię, czy cokolwiek tutaj jeszcze jest. Tak, są beleczki, ale o, bzyczą. Nie wiem, czy słyszeliście. Są pszczoły. Nie trzeba nic, nic, nic tutaj wyciągać. Także widzicie. Wystarczyło lekko paznokciem zapukać. Jest odzew pszczółek. Także wszystko jest w porządku. No już się martwiłem, bo wiecie, e, jak w poprzednim odcinku mówiłem, że pszczoły jak rabują taki pusty ul, noszą te zgryźliny, ten wosk. Znaczy nie noszą tylko... O, założyłem. Mm, tylko tu chodziło mi o ten ul. O, patrzcie jak wyszły. Nastu- zastukałem. Dobra, muszę troszkę z oddala, bo nie chcę, żeby mnie podziobały, bo je trochę wkurzyłem. Widzicie ile jest? No, także troszkę je rozbudziłem. Myślałem, że nic tam nie ma, trzeba było sprawdzić. W innych jest, pojedyncze chodzą. Ciężko stwierdzić co jest, ale Ale jest ruch, także no, dla mnie to już jest jakiś ulga, ponieważ dużo teraz, e, dużo teraz tak na jesień, właśnie pod koniec listopada. E, zresztą zobaczcie na te, e, na Facebooku na przykład, czy na forach, no, no dużo osób pisze, że mieli silne rodziny, tak jak ten Hinderhofer mój, że wszystko było ok, zakarmiona rodzina, wszystko pobrała syrop na siedem osiem ramek, wszystko zasklepione, a teraz zaglądają, nic nie ma, ani pszczół, no tylko został pokarm. I zaczynają pewnie się rabunki. No ale rabunki już nie będą miały kiedy się zacząć, z tego względu, że no pogody już nie będzie. Jak będzie zimno, no pszczoły nie latają, to co mają wyrabować? Jak nie będzie wilgoci, to taki pokarm zostanie do wiosny i na wiosnę zaczną przy tych pierwszych oblotach rabować. No ale to trzeba zaglądać chociaż troszkę, nie? Nie ma co tak pustych takich rodzin, jak tam są jeszcze resztki zasklepionego czerwiu czy coś, no to później może się chorobami sk- skończyć. Także trzeba uważać, co się ma w ulach i pamiętajcie, że no nie, nie, na pewno w listopadzie nie możecie, no chyba że ktoś chce, ale ja nie słyszałem o takich metodach. No nie zaglądamy do gniazda, czy tam nie rozbrajamy ramek, no, no nie wiem, jaki sens by to był, tylko by zaszkodziło według mnie. Ale jednak powinniśmy wiedzieć, co się dzieje na pasiece cały rok, nie? Także jak jest taki dzień, no tak jak widzicie, można sprawdzić, o jak czyszczą sobie ładnie. Trzeba pilnować. Cieszę się, że właśnie zdążyłem dzisiaj, bo już jest druga, po drugiej. Wcześniej nie miałem czasu, ale teraz zdążyłem na pasiekę i zaczynam brać się do roboty. Szybko to pokoszę i zaczynam już. Za chwilę one zaczną się chować, bo już po piętnastej to już wiecie, już jest wieczór, szesnasta, to już się ciemno robi. I już trzeba będzie szybko, szybko to odymić tym apiwarolem. Jeszcze tylko muszę te wkładki tam, gdzie są, szybko oczyścić, żeby było dobrze widać warozę. To coś nakręcę. Dobra, cześć.